Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym specjalu na moim kanale. W tym specjalu chciałbym Wam podziękować za 60 subskrypcji na moim kanale. Bardzo wielkie dzięki. I mam taką nadzieję, że dobijecie na tym kanale Adi do 100 subskrypcji. Byłbym bardzo wdzięczny i bardzo bym z tej okazji zrobił live'a. Także będzie fajnie. Z okazji 100 subskrypcji chciałbym zrobić live'a dla Was. Także oczekujcie. I jeszcze raz dziękuję za 60 subskrypcji na kanale. Jesteście wielcy, jesteście bardzo fajni i pomimo moich starań, na które Wam daję te filmiki na kanał, to jesteście bardzo wielcy. Także trzymajcie się i do kolejnego specjalu na moim kanale. Pa, pa!